Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zdalnie o onlajnie. Ja się nazywam Janusz Pietroszek, a naszymi gośćmi, bo tym razem będą dwie osoby, dzisiaj są Piotr Gottfried i Łukasz Kamiński z DPK Lombard. Witam Was serdecznie.
Cześć.
Piotr i Łukasz zajmują się w Lombardzie jakby tworzeniem live'ów, licytacji na żywo. To jest bardzo ciekawa forma promocji sklepów stacjonarnych. Powiedzcie coś na ten temat.
Ogólnie rzecz biorąc, co? Zajmujemy się właśnie w tym momencie live'ami. Sam pomysł od początku był taki, chcieliśmy troszeczkę zmienić postrzeganie słowa Lombard w Polsce. Lombard w Polsce kojarzy się jeszcze bardzo wielu ludziom dosyć negatywnie, a nasze działania mają mniej więcej na celu zmienić to postrzeganie. W całej sieci zajmujemy się skupem bardzo takich podstawowych rzeczy, jak to w każdym lombardzie, czyli telefony, komputery, złoto, biżuteria, po bardzo, bardzo różne, bardzo nietypowe rzeczy, jak na przykład bursztyn kolumbijski, czy kupujemy też samochody, tiry, tego typu rzeczy, albo na przykład profesjonalne urządzenie do liposukcji. W tym momencie prowadzimy co? 18? 18 sklepów. 18 sklepów, w tym dwa franczyzowe. Jesteśmy w trakcie otwierania dwóch kolejnych placówek. No i naszym celem jest dostarczenie po prostu naszym klientom usług lombardowych na dużo wyższym poziomie, dlatego też nasze sklepy mocno odróżniają się od konkurencji. Mniej więcej tak to wygląda na ten moment.
To szczególnie widać, jeżeli chodzi właśnie o formę promocji, bo widzę na Waszych social mediach dużo wideo, że tak powiem, niektórych w bardzo luźnej formie, co jest bardzo dobre, bo to skraca dystans z klientem.
Tak.
A powiedzcie, od czego się jakby zaczęło to, że zaczęliście robić live'y, bo to jest główny temat dzisiejszej rozmowy. Czyli najpierw były live'y, później były live'y z licytacją. Skąd pomysł, jak to się zaczęło, jakie były tego początki?
Więc niestety zmusiła nas do tego pandemia. W zasadzie było tak, że no przyszedł ten słabszy okres i staraliśmy się wymyślić jakieś rozwiązanie na utrzymanie relacji z klientami. <clears throat> A że od dłuższego czasu prowadzimy sprzedaż przez naszą stronę internetową dpklombard.pl. Prowadzimy również sprzedaż za pośrednictwem Allegro, OLX i wszelkich innych serwisów internetowych, więc stwierdziliśmy, że w tym kierunku należy dążyć. Podczas zebrania wspólnie szukaliśmy jakiegoś nowatorskiego rozwiązania i no tak powstał pomysł najpierw live'ów. Później live'y zmieniły swoją formę w licytację, głównie w odpowiedzi na potrzeby klientów, ponieważ ludzie chcieli te towary kupować zamiast je po prostu oglądać.
A jeżeli chodzi o jakby sam sposób promocji tych live'ów, w jaki sposób jakby docieracie do tych klientów? Czy to polega na tym, że po prostu macie już tak dużą grupę odbiorców na samym fanpage'u, czy może macie jakąś, widziałem, że macie grupę, w ogóle grupę facebookową swoją, tam też jest bodajże 1600 osób, więc całkiem spore grono.
No dzisiaj już 1700 prawie osób tam jest, tam cały czas co live'a dochodzą nowe osoby. No docieramy do naszych klientów po pierwsze z fanpage'u, po drugie gdzieś tam się delikatnie promujemy. Jest ogólnie duży problem z promocją samego live'a, bo Facebook nie daje możliwości płatnej promocji transmisji, dlatego trzeba sobie radzić po prostu ruchem organicznym tylko i wyłącznie. No ale od kiedy zaczęliśmy tak naprawdę prowadzić te live'y, wzrósł nam bardzo mocno ruch na fanpage'u. Z tego co pamiętam, tam on ile podrósł? Grubo, grubo, tam o setki procent to wyskoczyło do góry.
Tak.
I w tym momencie mamy już tak naprawdę jakieś prawie 60% ludzi to są ludzie, którzy do nas docierają tylko i wyłącznie z naszego fanpage'u. Tak więc ruch, mówię, głównie organiczny i przez tą grupę naszą w ten sposób mniej więcej staramy się docierać. Tak mi się wydaje.
A jak to wygląda jakby ze strony technicznej? Macie jakąś ekipę, która wam to realizuje, robicie to własnym sumptem? Jak to wygląda?
Od strony technicznej to mamy tutaj Krzyśka, który jest za kamerą zawsze i działa z czatem i obsługą całego tego streamu, te wyświetla literki i tak dalej. Robi techniczne czary mary. Ja sobie to prowadzę, do tego skonstruowaliśmy sobie taki fajny mały wózeczek na kółeczkach, z którym jeździmy z kamerą po Lombardzie. I tyle, nie mamy tu jakiejś profesjonalnej ekipy. Wszystko zaczęliśmy robić tak naprawdę sami od zera, gdzieś się tego wszystkiego nauczyliśmy. Cały czas to ulepszamy i idzie to w ciekawym, bardzo, bardzo ciekawym kierunku. Jak no.
No natomiast należy też zaznaczyć, że merytorycznie w cały projekt zaangażowanych jest jeszcze kilka innych osób, tak żebyśmy szli wszyscy w jednym kierunku.
Bo właśnie widzę po kolejnych live'ach, jakby licytacjach i tak dalej, że to cały czas się profesjonalizuje. W sensie z każdym live'em widzę, że coś jest nowego, albo na początku były licytacje, później nie wiem, czy to jest jakaś aplikacja, na jakiej zasadzie zliczają się te stawki, że tam w komentarzu ktoś dodaje, to się jakoś automatycznie robi. Jak to działa?
Nie, to jeszcze wszystko działa ręcznie, to jeszcze wszystko działa ręcznie, tam Krzychu ma szybkie, szybkie palce z tyłu za komputerem i po prostu musi to przepisywać.
A, okej.
Sytuacja jest taka, że Facebook po prostu nie daje takiej możliwości na innych platformach streamingowych, po prostu piszesz komendę i to wskakuje sobie, a na Facebooku trzeba to wypisywać wszystko jeszcze ręcznie, tak więc tu jest jego duży wkład i praca, ale tak jak Piotrek wspominał, siedzi za tym też jeszcze parę osób u nas tutaj w marketingu, w social mediach i wszyscy gdzieś tam powoli dążymy do tego, żeby to jakoś wyglądało spójnie i rzeczywiście to się profesjonalizuje. Ja pamiętam pierwszego live'a, którego w ogóle prowadziliśmy, chyba streamowaliśmy go z telefonu, tak mi się wydaje, w Pruszczu. Ja stałem za ladą, miałem w ogóle wypisane jakieś kartki z tekstem, maskę, którą sobie poobcierałem wargi wtedy, jak gadałem tak szybko. I byłem bardzo zaskoczony, bardzo byłem zaskoczony w momencie, kiedy myśmy wtedy jeszcze robili odliczanie 10-minutowe przed live'em i patrzę zaraz przed samym startem, kiedy już mam wejść pierwszy raz To był też pierwszy raz, kiedy ja coś takiego robiłem, a tam już czeka 80 osób i byłem w takim szoku, że w ogóle ktoś tak po prostu na pierwszego live'a do nas dotarł i chce nas oglądać. No teraz te liczby się już wydają śmieszne, bo myśmy dotarli do ponad
800 widzów.
800 widzów, to mamy w piku, mieliśmy ostatnio ponad 800 osób, a ogólnie rzecz biorąc we wrześniu mieliśmy zasięgi ponad 1,5 miliona ludzi, tak więc <laughs> mówię, gdzieś tam te 80 osób, a teraz te 800, ogromny jest przeskok, na czacie jest cały czas młyn, ja muszę coraz szybciej mówić przez to, ale nie no, dążymy do przodu, profesjonalizujemy to, robimy co możemy tak naprawdę.
No tutaj dużym sukcesem jest to, że tak naprawdę po każdej transmisji wspólnie siadamy, analizujemy ją od początku do końca, wyciągamy wnioski z własnych błędów i staramy się unikać ich ponownego popełniania.
Tak. Dokładnie, tak, to jest duża też sprawa, siedzimy, analizujemy wszystkie właśnie słupki, wszystkie liczby i gdzieś tam ten wniosek wyciągamy i staramy się dokładnie to poprawić. Też po to powstała ta grupa, bo wiedzieliśmy, że na początku nie docieramy do wszystkich, do których byśmy chcieli docierać. Teraz zapraszamy ich do naszej grupy i w tej grupie też udostępniamy wtedy nasz stream i to jakoś wtedy ładnie tam już śmiga wszystko.
No należy zaznaczyć,
To jest właśnie bardzo dobry... Proszę, proszę.
mówię, należy tutaj jeszcze zaznaczyć to, że docieramy w tej chwili średnio od 500 do 800, mamy widzów ciągle na transmisji, z czego około 20% to są już nasi stali widzowie, którzy są z nami regularnie.
Tak. Ostatnio się dokopaliśmy do tej statystyki ludzi powracających i naprawdę ja byłem w szoku, co nie? Ile osób to ogląda, ile osób w ogóle patrzy na to, jak już bardziej taki na taki program internetowy niż na samą licytację. Ludzie wchodzą po prostu posłuchać, zobaczyć, co się dzieje, a niekoniecznie wcale kupować. Oczywiście masa osób cały czas licytuje i się dobrze bawi, ale niektórzy po prostu oglądają to gdzieś tam w czasie wolnym, to sobie leci jak centralnie program telewizyjny.
A jeżeli chodzi o właśnie tych powracających widzów, widziałem też gdzieś jakiś komentarz, jakaś pani skomentowała, że no bardzo przepraszam, ale nie będzie mnie na następnej licytacji, ale obiecuję, że będę już na następnej. To jest dopiero zaangażowanie klienta, to jest niesamowite.
Tak.
A powiedzcie, zaczęliście, jakby założyliście grupę na Facebooku po wprowadzeniu live'ów, żeby do tych klientów bardziej docierać, czy ona powstała jeszcze wcześniej? Jak to wyglądało?
Nie, grupę założyliśmy jakoś na etapie, w którym rozpoczęliśmy prowadzenie licytacji.
Tak, gdzieś na początku września chyba, jak zaczęliśmy robić te takie długie maratony. Tak, to jest, tak mi się wydaje, że wtedy powstała ta grupa.
Mhm.
Chcieliśmy też dawać ludziom możliwość, żeby wiedzieli, co będzie na tych licytacjach. Jeżeli my wiemy z wyprzedzeniem, to dajemy tam właśnie znać. Czasami to wygląda tak, że my po prostu wchodzimy do sklepu, wybieramy sobie parę rzeczy z półki i zaczynamy je licytować, tak więc też nie zawsze wiemy z wyprzedzeniem. Ale to była fajna inicjatywa, w sensie tam ci ludzie rzeczywiście w tej grupie się nas dopytują o jakieś rzeczy, które czy mamy coś na przykład na stanie w Lombardzie, a ten sprzęt się rotuje cały czas, więc tego po prostu jest bardzo dużo, tam staramy się odpowiadać na to. Ale grupa przynosi też efekty, grupa przynosi efekty, tak jak zresztą tutaj właśnie wspominałeś, pani, która przepraszała, że nie była Renatka, że nie będzie na live, bo jej wyświetleń.
Tak. Trochę to nawet jest tak, że ta grupa była odpowiedzią na na zapytania klientów, bo wiadomo, jesteśmy dostępni przez Facebooka, mamy adresy mailowe i tak dalej, ale ludzie już przyzwyczaili się do takiego kontaktu grupowego i ta grupa była takim odzewem na potrzeby ludzi, gdzie oni oprócz tego, że kontaktują się z nami, mogą rozmawiać sami ze sobą.
Tak. Tam się w ogóle wytworzyła bardzo ciekawa społeczność od naszych tych właśnie takich typowych pierwszych widzów, którzy z nami zaczęli, właśnie od Renaty, od Piotrka, od Angeliki, Agnieszki i oni gdzieś wytworzyli taką fajną społeczność, w której my gdzieś uczestniczymy i bardzo się cieszymy, jak to się rozwija. Ale mówię, oni potrafią w ogóle na czacie, wczoraj gadali na czacie chyba z pół godziny i się zastanawiali, czy my to czytamy i się z nich śmiejemy, czy o co chodzi. Bardzo fajne to jest, bardzo, bardzo to jest ciekawe. Wytworzyło się w takim klimacie naprawdę bardzo fajnym. To likwiduje cały hejt, tam są rzeczywiście realni ludzie, którzy gdzieś ze sobą jakieś interakcje mają, a mi się tylko to przez to coraz lepiej prowadzi.
Jeszcze a propos prowadzenia samego, też widać duży progres, bo na początku jakby ja tak patrzę z punktu widzenia filmowca, bo jakby tym się zajmuję. Na początku był taki widać troszkę stresik, troszkę tego, wiadomo jak to na początku, natomiast kolejne live'y coraz lepiej, coraz lepiej, a te ostatnie to po prostu już 17 zł, 28, pyk, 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 nie? To jest rewelacja, to jest po prostu jestem wielkim, wielkim fanem i tak jak rozmawialiśmy wcześniej, że rzeczywiście sam się złapałem na tym, bo całkowicie przez przypadek trafiłem na wasz live, sam się złapałem na tym, że jeżeli ja jestem jakimś tam człowiekiem, który sobie siedział gdzieś tam we Wrocławiu, wy macie, znaczy teraz już macie dużo punktów, ale gdzieś tam zaczynaliście w Elblągu, to jeżeli do mnie docierają, jakby ja bym nigdy w życiu nie trafił do waszego Lombardu z racji samego miejsca zamieszkania, więc jakby dla takich sklepów stacjonarnych, lombardów, różnych innych miejsc, w których się stacjonarnie sprzedaje, taka forma jest po prostu świetna, bo jeżeli ja mogę, nie wiem, zobaczę coś fajnego, to mogę sobie to kupić, pomimo tego, że mieszkam tu czy gdzieś indziej, więc jakby ta skala dotarcia jest o wiele większa niż jakby wykupić, nie wiem, wszystkie billboardy w Elblągu, to i na pewno jakby, wiesz, bardziej to jest efektywne, jeżeli chodzi o jakiś tam zwrot z inwestycji.
Dzięki. No na pewno.
A powiedzcie jeszcze, jeżeli chodzi o wasze dalsze plany na przyszłość, co dalej? Co dalej? Bo cały czas się rozwijacie. Widziałem właśnie, że zaczynało się od zwykłych live'ów, potem licytacje, potem coraz bardziej profesjonalne licytacje. Jakie są plany, o których tam możecie powiedzieć na najbliższą przyszłość?
Wiesz co, planów mamy dużo, nie chcemy zapeszać, bo nie wiemy, ile z nich tak naprawdę uda nam się zrealizować, to zweryfikuje rzeczywistość. Natomiast podstawowym naszym planem jest zwiększenie naszego zasięgu poprzez powiększanie ilości tych placówek stacjonarnych, zarówno własnych, jak i franczyzowych. Aczkolwiek rozpoczęliśmy teraz dosyć ciekawy projekt, który może zrobić zamieszanie na YouTubie.
Tak. Od razu może zaprosimy, co? Wszystkich. To będzie kanał na YouTubie Lombardziarze, tam zapraszamy. Taki boczny tutaj projekt, który uskuteczniamy. Będzie naprawdę fajnie, pokażemy troszeczkę życia lombardowego, troszeczkę może wpleciemy fabuły, więc zapraszamy, on na pewno będzie podlinkowany pod tym filmem. No i mam nadzieję, że to pójdzie wszystko właśnie w takim przyjemnym kierunku, jak idzie w tym momencie.
Super, mam nadzieję, że wszystko się uda. Trzymam kciuki. Wszelkie projekty YouTube'owe zawsze, zawsze bardzo wspieram, szczególnie takie. Widać jakby, że macie dystans do tego, co robicie i to jest bardzo fajna forma. Na YouTubie myślę, że to się świetnie sprawdzi. No i co, dziękuję bardzo za rozmowę. Myślę, że dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieliśmy z branży, która jest dla mnie kompletnie obca. Widać, że można bardzo dużo rzeczy nawet dla innych branż jakby pozyskać pomysłów na promocję i tak dalej, więc myślę, że wasz patent jest genialny i mówię, jestem wielkim fanem i trzymam kciuki.
Zapraszamy zawsze na live'iki w czwartki, wtorki i czwartki od 13 do 18.
No i oprócz tego zapraszamy wszystkich do dokonywania zakupów na naszej stronie internetowej i wszędzie, gdzie tylko się da.
Super, dziękuję bardzo. Tak?
I przede wszystkim zachęcamy wszystkich, którzy chcieliby wspólnie z nami prowadzić własny biznes, do zapoznania się z naszą ofertą franczyzową.
Super, bardzo Wam dziękuję za rozmowę jeszcze raz i do zobaczenia
Do usłyszenia.
Do zobaczenia.
na live'ach. A wszystkie linki, o których mówili moi goście, do ich strony internetowej, oferty franczyzowej i tak dalej, można zobaczyć w opisie tego odcinka. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia już za tydzień w środę o 10:00.